Witam na moim kanale. Mam takie zadanie. Zamień ułamki dziesiętne na zwykłe. Przykłady ułamków zwykłych. Przykłady ułamków zwykłych. Mamy licznik, kreskę ułamkową i mianownik. Czyli na przykład trzy piąte, dwie siódme, dziewięć jedenastych, piętnaście szesnastych i tak dalej. Można wymieniać. O co chodzi tutaj teraz z tym nawiasem? zero przecinek trzy można zapisać tak. To tutaj są zero, tutaj jest zero i trójki idą w nieskończoność. Tylko zabrakłoby nam miejsca, żeby to dokończyć. I teraz chodzi o to, żeby to zero przecinek trzy w nieskończoność zapisać w postaci ułamka zwykłego. Czyli coś w tym stylu. Wprowadźmy sobie oznaczenie. Niech x równa się zero przecinek trzy, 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 trzy i tak te trójki idą w nieskończoność. Ja skończyłem, no bo wiadomo, chodzi o miejsce. Ale one się nie kończą tak naprawdę w rozumieniu naszym. No i teraz pomnóżmy przez dziesięć obie strony równania. Wolno nam pomnożyć. I mamy tak. dziesięć x równa się, no i teraz jak pomnożyć dziesięć razy zero przecinek trójki? Najlepiej sobie napisać na boku, albo w głowie to zrobić. Mamy trzy, trzy, trzy i tak dalej. dziesięć ma jedno zero, zatem przesuwamy przecinek o jedno miejsce w prawo, czyli tutaj. Ja sobie podmażę gumką. O, i tego zera też już nie będzie. I przecinek będzie tutaj, tak? Tak. Czyli dziesięć x równa się no dziesięć razy zero przecinek te trójki w nieskończoność, czyli mamy trzy przecinek trzy, trzy, trzy i tak dalej, te trójki idą. Mogę sobie na przykład tutaj jeszcze trójkę dopisać, jak, jak chcę.
Mogło być też bez tej trójki. One idą po prostu w nieskończoność. To warto zapamiętać. No i teraz jak możemy tą liczbę po prawej stronie zapisać? Po lewej stronie jest dziesięć x, więc zostawiamy. A prawą stronę możemy przecież tak zapisać. trzy plus zero przecinek trójki. I te trójki sobie idą w nieskończoność. Dobrze. A to jest przecież nasz x. Czyli mamy równanie. dziesięć x równa się trzy plus x. Czyli dziewięć x. Jak przeniesiemy tego x, zmieni nam się znak. Mamy dziesięć od jeden, czyli dziewięć. Mamy dziewięć tych x'ów. dziewięć x równa się trzy. Możemy sobie podzielić przez dziewięć obie strony równania. Czyli x równa się trzy przez dziewięć, czyli x równa się jedna trzecia. Bo trzy dzielone na trzy jest jeden, dziewięć na trzy jest trzy. Czyli zero przecinek trzy w nieskończoność to jest nasz x, a on jest przecież jedną trzecią. I mamy zamienione. Zamieniliśmy ułamek dziesiętny na ułamek zwykły. jedna trzecia. Dobra. Podpunkt B. Przejdźmy może na następną stronę. zero przecinek sześć. To też oznaczmy to przez x. X równa się zero przecinek sześć, a zero przecinek sześć, jak mamy taki nawias, to możemy zapisać tak, zero przecinek i te szóstki w nieskończoność nam występują. No tylko, że zapis ten jest krótszy.
Czyli mamy tak, x równa się zero przecinek sześć, prawda? Nieskończoność. Ten trzykropek jest bardzo ważny. Pomnóżmy sobie przez dziesięć obie strony równania, tak jak poprzednio. Czyli dziesięć x równa się, no i jak mamy zero, te szóstki w nieskończoność idą, jak sobie to pomnożymy przez dziesięć, no to przecinek nam się przesunie o jedno miejsce w prawo, bo dziesiątka ma jedno zero. Czyli będziemy mieć sześć przecinek sześć. Czyli mamy sześć przecinek sześć. Dobrze, no i znowu to możemy zapisać tak. dziesięć x równa się sześć plus zero przecinek, no i te szóstki idą w nieskończoność. Można sobie to dać w nawias. Czyli możemy to tak zapisać. dziesięć x równa się sześć plus, no i zero przecinek sześć to jest nasz x przecież. Czyli dodajemy x. Czyli dziesięć x minus x to jest dziewięć x, tak? Równa się sześć. Bo tego x przenieśliśmy na lewą stronę, czyli zmieniliśmy mu znak. Tutaj był jeden, no to od dziesięciu odjęliśmy jeden, mamy dziewięć, tak? A szóstka zostaje po prawej stronie. Podzielmy obie strony przez dziewięć. No to dziewięć x przez dziewięć, no to to jest x. To jest sześć przez dziewięć. I możemy skrócić ułamek. sześć na trzy to jest dwa, dziewięć na trzy to jest trzy. Czyli x równa się dwie trzecie. Czyli zero przecinek sześć to jest nasz x równa się dwie trzecie. I mamy zamienione. To teraz podpunkt C. zero przecinek dziewięć w nieskończoność. Jak myślicie, jaka liczba wyjdzie?
To wprowadźmy x. X równa się zero przecinek dziewięć. Można to zapisać tak. zero przecinek dziewięć dziewięć i tak w nieskończoność. Pomnóżmy przez dziesięć. Czyli dziesięć x równa się i teraz jak mamy zero przecinek dziewięć dziewięć i te dziewiątki idą tak sobie w nieskończoność, jak pomnożymy przez dziesięć, przesuwamy przecinek w prawo. Przy mnożeniu przez dziesięć. dziesięć ma jedno zero, czyli o jedno miejsce w prawo. Więc tego zera już nie mamy tutaj, tylko ten przecinek. Mamy dziewięć przecinek dziewięć, czyli dziewięć przecinek dziewięć w nieskończoność. Czyli dziesięć x równa się dziewięć plus zero przecinek dziewięć w nieskończoność. A zero przecinek dziewięć to jest po prostu nasz x. Czyli tak, dziesięć x to się równa dziewięć plus x. No i x na lewo, wyrazy wolne na prawo, czyli tak, dziesięć minus jeden jest dziewięć, mamy dziewięć tych xów. dziewięć x równa się dziewięć. Podzielmy przez dziewięć obie strony. Po lewej stronie mamy x, bo nam się dziewiątka skróci. Po prawej stronie mamy dziewięć dzielone na dziewięć, czyli jeden. Czyli zero przecinek dziewięć w nieskończoność to się równa no naszemu x-owi, który jest jedynką.
Spodziewaliście się takiego wyniku? Czyli zero przecinek dziewięć w nieskończoność to jest po prostu jeden. Może się komuś inaczej czasami wydawać, ale tak jest. I podpunkt D, zero przecinek pięć w nieskończoność. Może też się domyślacie, ile to wyjdzie. zero przecinek pięć w nieskończoność, no to to jest wiadomo, zero przecinek pięć, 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 pięć i tak dalej. Czyli wprowadźmy znowu x, to jest podpunkt D, x równa się zero przecinek pięć w nieskończoność. No to jest po prostu krótszy zapis. Czyli x równa się zero przecinek pięć, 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 pięć i tak dalej. Te piątki. To mo- może być tutaj jeszcze jedna piątka. To wiadomo, że te piątki są, idą w nieskończoność. I pomnóżmy przez dziesięć obie strony równania. No to lewą stronę mnożymy przez dziesięć, dziesięć razy x to jest dziesięć x. A jak prawą stronę pomnożymy przez dziesięć, czyli mamy tak. Najlepiej sobie na boku napisać zero przecinek pięć, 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 pięć i tak dalej. Te piątki idą. Mnożymy przez dziesięć. dziesięć ma jedno zero, więc przesuwamy przecinek o liczbę zer w prawo, czyli o jedno miejsce w prawo tutaj w tym przypadku. Więc tutaj już zera nie mamy. Mamy pięć przecinek pięć w nieskończoność. Czyli pięć przecinek pięć, pięć i tak dalej idą sobie te piątki. Czyli lewa strona to jest dziesięć razy x, a prawa strona to jest pięć plus zero, i te piątki.